Hej, dzisiaj Buba będzie testować karmę z Versele-Lagi Cavia Nature. Tak ona wygląda. Tutaj macie, co się w niej znajduje. Już tutaj mam przygotowaną miseczkę. Tak położę Bubie. A tu pokażę Wam skład. A tu, nie, to najpierw będzie opis. Najpierw opis. Tu macie. A z drugiej strony skład. O, teraz dobrze widać. Macie firmę Versele-Laga. To jest, co się w niej znajduje i jest tu 2,5 kilo. Ja już ją tutaj otworzyłam, żeby się na filmie nie męczyć. O, to tak wygląda. No tu mam miseczkę i dam trochę, mówię, bubu. Była tam sobie coś, ja nie wiem. Dam jej taką małą garstkę. Ta karma wygląda tak. Wypadło. Troszeczkę jeszcze dam, bo dostała trochę. Proszę, twoja karma. Na razie się coś wzięła za jedzenie. No, miała już wcześniej tą karmę, już dawno jej nie jadła, bo miała ją w hodowli właśnie. Ale bardziej zasmakował jej ten granulat, co ma. A teraz jej kupiłam tak na odmianę, żeby nie co chwilę jadła to same, to żeby sobie zjadła coś innego. Widzimy, coś tu przebiera. Jedz za porządkiem, Bubusiu. A Will się tam bawi gdzieś Kongiem jest. No. Cieszysz się? Widzicie, Buba tu je, ona to najpierw będzie sobie wybierać co najlepsze, co najbardziej będzie smakować, a później te najmniej. Tak? O, kulka. Jak widzicie, smakuje jej ta karma. No się tak właśnie prezentuje. I są tu jeszcze suszone banany, ale nie widzę. Ale zawsze były. Ona lubiła jeść. O, takie. Damy jej później. Nie wiem, co to jest. Jak się trochę... O, tak to wygląda dokładnie. Nie pamiętam, że ona to lubiła, to trzymam jej to. Damy zaraz. Ale też tu były suszone banany i chyba jabłko, o ile się nie mylę. Tu masz. Pamiętasz? O, to brała całe do buzi.
Ilu, nie szczekaj. Tam i jeszcze to. No i tak ona wygląda. No naprawdę tutaj były banany, ale tutaj nie widać. Ale są takie suszone, wiem, że Buba jej nigdy nie jadła, bo nie lubiła. No to ja już będę kończyć, jak widzicie, Bubie smakuje. No i zapraszam do kolejnych testerów Buby.